Witam, witam wszystkich. To jest 9. chyba odcinek MTA DayZ, długo oczekiwany, kolejny długo oczekiwany. Jest ze mną parę osób, przywitajcie się i przedstawcie swoje niki. Halo? Ej, no słychać mnie czy nie?
Słychać.
No to mówiłem, przedstawcie się, no co wy?
Myśliwy na puchacie.
Przedstawiam się.
<laughs> Przedstawiam się.
Boże, ludzie. Dobra, mamy z nami tak, Mieszka.
Witam.
Halo. No, Mieszko, dobra.
Jestem.
Jest z nami Siemanko.
Apaczem. Siemanko.
No tak. W ogóle minęliście mnie, nie? <laughs> Tym waszym tym badziewiem na kółkach.
Widzę.
Jest z nami MultiRockstar.
Siema.
I jest z nami iBrox Admin.
Siema.
A to jest nasz Oguras. To jest nasz Ikarus. Bo nasz serwer przeszedł gruntowną zmianę. Mnóstwo skryptów jest, między innymi glue. Ej, poczekaj, jakoś wskoczę na niego może, co? Może glue sobie pojadę.
Ale nie, bo on się buguje wtedy.
Poczekaj. Chodź tutaj.
Będziesz na nim tak skakał, czekaj, podjadę.
No chodź tutaj, to spróbujemy. Masz, spadłem. No uważaj, szefie. Jaki to jest przycisk X?
No.
Nie działa. Dobra, bo widzisz, jaką padakę dostaję.
No.
No to w takim razie glue jest niepotrzebny na serwerze. A, to mniejsza z tym. I tak się właśnie prezentuje nasz Ikarus piękny. Numer 19, biało-czerwony, ale pewnie będzie zmieniony, dlatego że troszeczkę się buja na bok, jak zaraz zobaczycie.
Za chwilę pokażemy.
No, prezentacja.
Ale go tak fajnie widać w środku, tak jest ładny taki.
No, bo w środku jest, mówię, praktycznie wzorowany tak, jak jest prawdziwy.
Bo jesteśmy niewidzialni w tym autobusie.
No, ktoś coś pisze. O, patrzcie, jaka bujana, ale można robić imprezę na kółkach.
Ech, nie.
I w ogóle na serwerze...
Czekaj, zaraz ci coś pokażę, cofanie.
Czekaj, Ibrox, teraz powiem o tych skryptach. Na serwerze są skrypty takie. Mamy ten właśnie klej, który pozwala się przyklejać do samochodów i do rowerów. No ale niestety w zmodowanych to nie będzie działać. Troszeczkę. Chociaż sprawdzimy jeszcze potem. Przynajmniej na busie to nie działa. Co ty robisz? Możesz jechać do tego, do Bayside'a, tam za strefą jeszcze. Albo ten, do Fort Carson, do szpitala.
Okej. Okej.
O, tak się plecaka.
I ja się mam ludzi.
Taką miłą podróż zrobimy. I tak, co jest jeszcze na serwerze? Na serwerze jest ten skrypt do przeładowywania broni. Co tak bujasz tą furą? Weź, bo tu
Bawię się.
Czegoś się naddychał.
ludzie zaraz wysiądą. Tak, skrypt do przeładowywania broni. Jest także skrypt na nowe dźwięki broni. No i zmieniony jest jeszcze Patriot oraz Barak. Zresztą może to zobaczymy, jeśli Barak będzie stał na strefie, bo potem pewnie strefę odwiedzimy. I coś jeszcze? Chyba nic, nie?
No chyba nie.
No w każdym bądź razie to, co na razie mamy, na razie wystarczy, tylko ten bus trzeba będzie zmienić, bo troszeczkę amortyzatory tutaj świrują. Ale cieszymy się z tego, bo zyskaliśmy na popularności, praktycznie cały czas mamy full serwer. Dzisiaj przez parę godzin jest 18 na 17 osób. Sloty będą powiększone najprawdopodobniej do 25. Nie wiem jeszcze kiedy, ale być może w połowie miesiąca, zależy jak wyjdziemy z zapłaceniem. Dobra, bo ja się rozgadałem sobie.
Jak ktoś wybija, to ktoś wbija.
No właśnie, także dzisiaj na przykład czekałem, o właśnie, wyszli i zaraz będą dołączać. Bo tutaj auta w ogóle mieli. Dobra, bo ja się rozgadałem o serwerze. Czyli jedziemy teraz do Fort Carson, okej.
Tak.
Pytanie, czekajcie, ktoś ma w ogóle coś do jedzenia?
Później zrobimy Morgan Slave.
Ja mam...
Ja mam
I ja mam
Nie.
mleko.
dużo jedzenia.
Zaraz zrobimy jakiś deal, bo ja mam sam ten. Ja mam samo mleko.
A teraz jest pytanie numer 2. Ma ktoś bloodbaga?
Jedziemy teraz do szpitala, spoko.
Ja mam. Ja mam i po co ja bloodbagów?
No jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Ty, co tu?
Bujającym pojazdem.
O! Ktoś tu będzie.
Ktoś tu był.
Tankowaliśmy typ.
No właśnie tak się zdziwię.
Ktoś tutaj gdzieś chodzi, bo tu są zombie po lewej.
Człowieku.
Zapewne. Dobra, wysiądziemy, on się zdziwi, co to za bus tu jeździ. Dostanie zawiechy i go wtedy zdejmiemy.
<laughs>
To jaki bus?
Okej.
Jest, a nie to wolno.
Ja wysiadam.
Po co my tu przyjechaliśmy na bloodbagi?
O, szybkie wysiadanie.
O, jedzie typ, jedzie jakiś typ na motorze.
Ej, gościu!
Gdzie?
To weź, stój w miejscu, bo ja dojść.
Dwóch gości na motorze.
Ile tu jest zombie?
O kurde, dawaj, ja wsiadam, ja wsiadam.
Dobra.
Szybko!
Który? On gdzieś tam uciekł. What the fuck?
On
Nie, no jest
Szybko
nie uciekł.
dużo to.
zombie!
Dalej, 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 dalej. Kto jeszcze został? Kto jeszcze został?
Ty może ich przejedziemy?
Idę zabrać mu ten motor.
Ja żyję.
Ej, zapieprzę mu ten motor.
Ej, kto jeszcze nie wszedł?
Bo ja ukradnę. Ja biorę.
Dobra. Wszyscy wsiedli do busa?
Ja
I spieprzaj.
Nie.
wziąłem.
Weź, bo tam jeszcze nasz ziomuś został.
Ej, poczekaj na mnie.
Stój!
No czekaj, czekaj. No stoję.
Jedź, czekaj.
O, dobra.
A to ty jesteś, dobra, to siadaj.
Okej, oni mają tego.
Jedź, jedź.
Dobra, oni pojechali dwóch na Sanchezie, może być.
Gdzie ty jedziesz?
To ja teraz
Ej, daj ja prowadzę.
Nie, gdzie oni...
wysiądę.
O tam, dobra.
Poczekaj, ja wysiądę i wezmę rzeczy. A potem wam
Ej, daj ja poprowadzę.
Dobra.
porozdaję.
Ej, tam tego typa byśmy zabili. Ej, uciekaj.
Jaka dyskoteka zombie.
Zaraz go znajdziemy.
Ja właśnie uciekam od tych zombie.
Kurde, zombie mnie tu goni.
Jedź, dobra.
Ej, czy kto siedzi w autobusie jeszcze?
Ej, tak te lampy to tak wiesz, właśnie byś bus trochę dymi.
Ej no...
Nikt.
Ej no nie, oni tam pojechali.
No to czemu mam tu jakąś ikonkę?
Ej, gdzie ty jedziesz? Oni tam pojechali, za nami są.
O.
Ja mam ikonkę w autobusie jakąś.
Jaką ikonkę? Czekaj, ja tu biorę rzeczy. Medikity 2.
Ale z tym radarem mam jakby Wi-Fi.
W lewo teraz pojechali.
To nie wiem kto.
No zobacz sobie.
Gdzieś tam są, w lewo.
O, refresh.
Itemy respawn.
Ty, ale też masz to, czy nie?
Gdzie ty wjechałeś?
Nie.
A kto to biegnie w armeskinie?
Nie wiem.
Nikt.
Ej, no gdzie ty jedziesz, Multi?
Nikt z nas nie ma armii skina.
No ale tam biegną za domek.
Dawaj, wsiadam.
Ej, Multi, gdzie ty jedziesz? Oni są... Ich tu nie ma, oni są w mieście, weź daj mi prowadzić.
Ale zaraz dojdzie
Ej,
Ale ktoś tam
serwer ja nie...
jedźcie, ej, ludzie, jedźcie do strefy, dobra?
biegnął.
Bo zaraz będzie refresh.
No jedziemy, jedziemy.
No zaraz.
Stańcie tam przy tym takim barze z UFO.
Ej, gościu pobiegł do strefy, bo to był w armeskinie jakiś gościu tam pobiegł.
No to tam go zaraz znajdziemy, no i będzie zresztą i ten spawn point.
A w ogóle on zostawił tego Sancheza i poszedł.
Bo się wystraszył.
<laughs> Ale z nami ktoś siedzi
Autobusu.
Co tam Sanchez i bez buta?
chyba.
Co się dzieje?
Z nami ktoś siedzi.
Nie. Dobra, stój tutaj, stój tu.
Mieszko.
A czemu?
O, dobra, Multi goni tam.
No bo czekamy na teraz na refresh.
Multi, oni już pojechali, są tam. Multi oni tam są, przy nami.
Czekamy na respawn tutaj, żeby nas... O, jest lagi.
O, uwaga, teraz będzie. Jedziemy od razu, uderzamy na strefę. Ale teraz będą lagi.
<laughs> Pokaz slajdów.
Ciekaw jestem, czy kogoś wywali, czy nie. O, już jest network.
<laughs> A chciałem zaparkować.
Zobacz. Network trouble.
Network.
Ale nie wywala mnie ostatnio. A to, ej, to chyba Krzychu z nami siedzi, ale nie wiem.
No chyba, ale kto to jest za Krzychu?
Nie wiem, zaraz się spytamy na tym. A w ogóle możecie ludzie teraz rozmawiać na serwerze, wciskając Z. Jest mikrofon na całą mapę.
No siemanko.
No teraz nie słychać, bo jest network trouble.
Aha.
O, wywaliło.
O, wyrzuciło.
Mnie wyebało.
A mnie jeszcze nie. O, już tak.
Ale już jest serwer, dobra.
Już bijamy.
Nie wywali.
I'm connecting.
<laughs> Connecting.
Ej, zostaw ten tam motor z tyłu i biegnie do area.
Timeout. No bo mnie już loguje.
No ja też, ja już ściągam.
Multi nie jedź mnie na Sanchezie, nie?
Connecting timeout.
Już robić.
Ja pobieram paczkę. Znaczy na razie się zacięło.
Ja nie mogę wbić teraz.
No już można, bije.
O, teraz dopiero.
Dobra, i szybko do strefy idziemy ludzie.
Już ładuję normalnie.
Chcecie się obłowić, to jedziemy do strefy. Pytanie,
Chwila,
Jak nas
dzielimy...
tylko Multi jedź beze mnie, nie, bo wiesz.
zabiją?
Ej, dzielimy się na jakieś grupy?
Bo foch.
Ktoś idzie na hangara, ktoś do środka?
No najlepiej.
To ja Multi, ja z tobą pójdę do środka.
Ja my wszyscy na pałę, to najlepsza strategia.
Znaczy jestem jak niefunkcjonalny, bo prawie nic nie widzę przez krew.
Ja chcę do środka wejść. <laughs>
Dobra, to ja z Multim i z Mieszkiem mogę iść do tego.
Ba. Ale Multiego nie ma. Mam poczekać tutaj go?
<clears throat> Ale Multi jesteś na tym? Na TS-ie?
Jestem, tylko że zaraz mi się załaduje.
Dobra, dobra. To poczekam.
To ja poczekam tutaj, nie?
Dobra, nie pisz mi tutaj. No to tak, ja pójdę sobie z tym, z Multim i z Mieszkiem na hangary. A ty, Ibrox, możesz pójść z tym.
To ja do środka.
No, więc siemanko.
A przecież tutaj jest obok mnie, znaczy zaraz się pewnie zrespawni.
No zaraz się zrespawnię, tylko miałem networka znowu.
No dobra, bo ja już tutaj na was czekam.
Ktoś tu był w środku.
No wbijaj.
Co jest?
Ktoś tu był w środku, bo są zombiaki zabite.
<laughs> Dzięki.
Dobra, dobra,
Siadaj szybko.
O, jedź.
możecie się pospieszyć teraz na strefę.
Jedź już.
No.
Autobus mi się zbugował nie, i zbugował się w kratkach.
Brawo.
Ej, to wy jesteście w środku?
Wbił się normalnie.
Co?
Ja już jestem normalnie.
Jesteście w środku?
Nie, no ja na ciebie czekam, bo ja z tobą idę z Mieszkiem.
Aha, na hangary.
Widzisz?
No.
Gdzie jesteś?
Tylko właśnie busa straciliśmy. No, jesteśmy przed strefą.
Nie, bo jestem tutaj, gdzie był restart i gdzie mam iść?
Na strefę, bo kurde, aha, no bo ty odjechałeś, ty mi nie wsiadł.
Tylko jak wejdziemy teraz na strefę?
Nie wiem.
Ten, multi szukaj tych drzwi, nie?
To gdzie wy pojechaliście, kurde?
No wiem, to jest takich krat.
No i wbijamy się?
Z drugiej strony za są te kraty.
Dobra, to ja też biegnę na hangary i się spotkamy w hangarach.
Aby jechał tutaj teraz kolej z hydrą na nas.
Ty, a czemu bus mi się normalny zrobił?
No bo <laughs> odbugować chciałem, nie?
A ja już multi wejdę, szukamy.
Zaraz go z powrotem zamienię.
A to jak ty to zrobiłeś?
No, po prostu resorca zastopowałem.
Aha. Multi, to ty gdzie jesteś z Mieszkiem?
No, ja jestem na razie jeszcze mańko w hangarach.
Znaczy ja już tam idę strefę, zaraz do...
Dobra, ja na was czekam w hangarach.
Multi, a czemu zostawiłeś Sadra tutaj?
Nie wiem.
Okej, ja już będę zaraz sprawdzał pierwszy hangar.
Tak, o multi się ładnie.
Ten tym busem tam wbił do środka. Uważaj, bo tam kolejny zombie widzę leży. Kto tu biegnie?
Ja.
Okej, dobra, bo się wystraszyłem już.
Ej, gdzie mój sanchez?
Multi wsiadasz czy nie?
Nie wiem. Ale ty go postawiłeś tutaj?
No.
Multi wsiadasz?
Co ty gadasz? Tam jest.
Ten, tam jest.
Ba.
No to... A my się pytamy.
To wy?
Tak. Na Sanchezie?
Nie.
Ty jesteś?
No to ja jestem. Wsiadacie czy... Bo to...
No a on się pyta, gdzie jest jego Sanchez, no a ty mu go zabrałeś.
To wsiadajcie, multi.
No jak wsiadamy? Poczekaj, aha, bo jest glue, poczekaj, stój.
Czekaj.
Zabijemy tych zombie.
To wsiadaj szybko, bo mnie zabiją.
Odsuń się.
Trzeba potem autobus naprawić.
Odsuń się!
No zabiją mnie, no kurwa mać.
No nie przeklinaj jak możesz. Dobra, szybko.
Spoko. No multi.
Dawaj, ja wejdę na klej.
To ja będę prowadził.
Jedź, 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 jedź.
Ja chcę na klej wejść.
Chociaż krwawie.
No, czekaj chwilkę.
Czekajcie, dajcie wskoczę na maskę wam skoczę. Stój.
No jedź.
Wszędzie namioty, nawet plecaka żadnego nie ma.
I możecie teraz jechać na ten, nie? Na strefę tam, do środka.
A jest do assaulta ammo?
Uwaga, uwaga.
Nie.
Okej. Idziemy do środka, póki jeszcze tu nikt nie przyjechał, bo zaraz się zlecą ludzie na bank.
No to ich wszystkich pociśniemy.
Jak to jest każdy kampi.
No.
Ktoś chce assault ammo dwa razy.
Ja.
Jak chcę jedno?
<laughs> Dobra, to się podzielimy.
Dla kostura jedno i dla mnie.
SMG? To ja chcę SMG. Bo ja mam.
Assault ammo. Ej, tam ziomuś leży.
A Assassin? To ja mam AK! Ej, to ja mam AK, to mi daj.
<laughs> Byliśmy pierwsi.
Nie, ty masz SMG.
Ale tu też jest jedno AK.
Ja mam 4.
Czemu wy wyszliście? Ja zawsze wjeżdżam.
No ja nie mogę znaleźć strefy.
No bo ja tak sobie wolę chodzić. Ej, tu jest opona tak w ogóle, jak ktoś chce teraz.
A wezmę se to AK.
Ej, gdzie jest teraz assault ammo?
Gdzieś, ale chyba je zabiorę już.
<laughs>
Nie, my potrzebujemy.
Dobra, możecie sobie wziąć, podzielić jakoś, bo ja mam w sumie 30, na razie starczy, tak nie używam.
Ja mam 60 naboi do snajperki.
User joined your channel.
Mieszka, ty gdzie jesteś?
No, szukam strefy, bo za bardzo nie wiem, gdzie jest.
Cześć.
Cześć, a kto wbił?
Najemnik.
Kto?
Najemnik.
Najemnik.
A, to się ma. W ogóle nagrywam, możesz się przywitać.
No to dzień dobry, a właściwie dobry wieczór.
<laughs>
Wjeżdżam.
O to fuck!
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Ej, strzela do mnie! Strzela do mnie!
Gdzie jesteś?
Zajebał mnie.
Gdzie ty byłeś?
Kto przyjechał?
Ej, gdzie ammo gdzie to ammo do assaulta?
Okej.
Ej, mnie zabili.
A gdzie byłeś, na zewnątrz?
Znaczy, no, bo tam przez bramę w tym wbił.
Dobra, to ja tu będę teraz kampił. Chodźcie, pomóżcie mi.
Co tam na dole masz?
Ej, Ibrox, jak możesz, to wyjdź, dobra?
A gdzie jest to ammo do assaulta?
Okej, za chwilę.
Najemnik, jak chcesz, możesz przyjść na strefę, bo tutaj siedzimy.
Dobrze.
Masz jakiegoś kojota czy coś? Nie ma.
Nie, a gdzie jest to ammo do assaulta?
Mieszko, a ty gdzie teraz jesteś? Tak opisz miejsce może.
A zabijcie tego typa, bo on mnie zabił.
Ja jestem... Szukam strefy, niedługo będę.
<laughs> No dobra.
Ja szukam kojota.
Ej, bo gdzie jest to ammo do assaulta?
Ja zabrałem już, bo AK też brałem.
No to podziel się z nim, no przecież były dwa.
To daj mi jeden magazynek.
Ale tylko... Dobra, czekaj, czekaj.
A drugi jest dla tego, kostura.
A potem szybko do góry chodźcie, bo ja tutaj mam cel na drzwi.
Łap, tylko jedno ci daję.
Ja biegam w Armeskinie z Kojotem i z Pasem.
No tu leży.
A gdzie jesteś?
To.
Gdzie jesteś?
Czekaj, osłaniaj.
Czekaj, zobaczę, bo ja nie wiem, który w waszym dzisiaj ostatnio.
Okej, okej.
Brox, weźmy tepnij, ja się dednę i chcę się zespawnić na ten blisko, blisko wojska.
No my siedzimy w środku.
Tepnij i mnie zabij.
Ja jestem w komisariacie, chyba tak, nie.
Jestem koło strefy, widzę ją.
Okej, teraz Ibrox, ty biegniesz?
Jestem w LS.
Dobra.
Tak.
Okej, okej, to poczekaj na mnie, bo ja jestem za tobą.
Ja zaraz wybiegnę ze strefy dopiero.
No uważaj, bo tamten ziomuś gdzieś siedzi.
Ze środka.
Macie jakiś pojazd?
Mamy busa.
A z czego cię zabił? Ze snajperki?
Jest z kombata, wiesz tego.
Kombata, to mu na motorze ucieknę.
A to tam spoko.
No, z tego co tak szybko strzelam
Ibrox, chodź, gdzie jesteś? Tutaj.
Szukam plecaka.
Wybiegasz? Okej.
Tak.
Pusta chyba. Nie, nie zabrał, dobra.
A ja nie możecie mnie tepnąć.
Nie możemy cię tepnąć, no to jest ustalone już przecież. Powiedz mi tylko, w którym miejscu zginąłeś, ja poszukam tego gościa.
Jak się wchodzi ten, do drugiej części wojska, jak wiesz, jak są te takie drzwi, nie?
Hangary? Nie, gdzie? Hangary czy główna strefa?
To jest druga część wojska, druga strefa i to się, tam jak się wchodzi, nie?
Na Sanchezie?
Znaczy nie,
Kto jechał na Sanchezie teraz?
taki jakiś
Ja.
Jezu, nie strasz. Ibrox, a ty gdzie poszedłeś?
standardowym skinem mnie zabił, bo...
Ja tutaj sobie oglądam plecaczki, czy nie ma.
Dobra, to ja wsiadam do busa i sobie pośmigam.
Podjechałbyś pod Los Santos?
Co?
Podjechałbyś pod Los Santos?
No, tylko tu zbiorę ludzi.
Nie było kojota w hangarach czy coś?
To nie mogę wsiąść.
Co taki niefart do tego kojota?
Ja tutaj idę drogą do tylnego wyjścia, tylko tak idę sobie się skradam, żeby ktoś mnie nie zdjął.
A autobus się naprawia, więc <laughs> nie możesz już. O, już się naprawił.
Gdzie się A gdzie ty jesteś? W środku?
Nie, ja zbugowałem animkę.
Kurde.
Ale nie mogę i tak dalej wsiąść.
Bo ja jestem pod SF.
Nie mogę jako kierowca wbić.
Abyście mogli po mnie przyjechać do SF?
No bo musisz się dookoła kręcić.
Przyjedziecie po mnie do SF?
Tak, potem.
No zaraz, no bo tutaj mamy busa do ogarnięcia. Nie działa.
Idę już idę sobie.
Kierowca nie może wsiąść. Pasażer może, nie? Kierowca nie.
Ej, ty, patrzę ten, na...
Po co kierowca, jak może być pasażer?
Ej, w motorze są trzy koła.
No tam na razie nie potrzebujemy.
Jakby co, to ja biegnę do tylnego wyjścia.
Kto jest w Los Santos?
Ej, a kto ma z was standardowego skina, bo ten typ mnie zabił.
Ja. Najemnik.
Ja. Znaczy, nie. No ja byłem w środku, więc to nie.
A gdzie jesteś, najemnik?
Ale wcześniej już.
Ja cały czas mam.
Biegnę do strefy.
Ej, dobra, ja wsiadłem do busa. Kto jedzie?
Ja mogę jechać.
Ja zaraz będę przy wyjściu.
A dokładniej w Red County.
No zaraz podjedziemy do Los Santos. Ktoś został w środku, w
A gdzie macie
Ej, a gdzie jesteś? Jestem koło
strefie na dole?
bliżej? A gdzie macie bliżej, do San Fierro czy do Los Santos?
bazy, koło tej dużej bramy, tylko ona chyba się nie otwiera.
Do Los Santos na razie.
Od wojska?
Kto biega tu Kelvinem koło strefy?
Znaczy nie, San Fierro.
Kto biega Kelvinem koło strefy?
Biegam.
No to pierw po mnie podjedźcie, bo jestem w San Fierro.
Dobra, ale zaraz poczekaj, pozbieram wszystkich. Kto jest w środku w strefie? Na dole.
Ej, kto przebiegł koło Kelvinem obok bazy? Bo ja biegam jeden, a koło mnie drugi przebieg.
Wszyscy, co chcą wsiąść do busa, zapraszam przed bazę.
Chyba mnie nie widział.
Bo już nie wiem w końcu, kto jest.
Bus się zamknął wreszcie cały.
Ja jestem obok strefy, tylko nie wiem, jak tam wejść.
Jak ktoś ci wsiada, to odjeżdżaj.
No my już...
A dokładnie to gdzie obok?
O, widzę bus, to ja.
O, to ty.
Wsiadaj. Dalej, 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 dalej.
Ja już biegnę na tą pustynię.
Słucham?
Ja już biegnę na tą pustynię.
Okej. Dobra, kto jeszcze wsiada do busa?
No już możecie jechać przecież.
Tak, no nie wiem, czy są wszyscy, czy nie.
Jest Mieszko i ja i Brok.
No ja wszystkich tych nie widzę ników tutaj.
No ja siedzę.
No to wszyscy są.
Ej, no stój!
Czemu?
No przecież biegnę za tobą.
No, pytałem się, czy wszyscy siedzą, no.
<laughs>
No mówię, że nie siedzę, to zombie mnie tyku.
No ale ciebie nie słychać w ogóle.
Ja znalazłem jakiś dziwny bug albo teleport do Blueberry na moście, niedaleko mostu.
No właśnie, tak cicho mówisz.
No, teleporty wychodzą z opcji.
Bo przez przypadek wszedłem w jakąś dziurę zbugowaną i mnie przeniosło do Blueberry.
Kto to jedzie na Sanchezie?
Ja.
Dobra. To pytanie, kto jest teraz w San Fierro?
Prowadź.
Ja.
A gdzie jesteś konkretnie?
Ja.
Konkretnie.
No, muszę wiedzieć, bo nie będę jeździł na ślepo.
<laughs>
Ślepo.
Trzeba było ginąć.
Jestem.
Wiesz, jak dojść do tego statku?
Rusek wszedł.
<laughs> Wiesz, jak do tego statku dojść?
Ja jestem na tym moście jednym.
Na którym? Przy San Fierro czy gdzie?
Ja mam taką małą pozycję, żeby pod do szpitala.
LS, już ten drugi most, jak jest na środku mapy, dwa mosty są, to po prawej most.
Ja w San Fierro.
Po prawej mosty?
Nie, po prawej most.
Dobra, to jedziemy tam.
Autostrada?
Dziwne, że Kowalski nie szedł do strefy.
Bo to przynajmniej wiem. No on już wyszedł.
No ale wcześniej, bo on przed chwilą wyszedł dopiero.
O, ciągle się trzymam na pozycji.
Od prawej Powiedz, od prawej strony... Który most z kolei? Pierwszy czy drugi?
Jak jest środek, nie? To drugi most po prawej, to pierwszy most po prawej.
A ja jestem obok Klaki.
To jest chyba ten właśnie, co teraz jedziemy.
Red County. O, widzę, widzę, widzę. To ja. Tutaj.
Okej. Nie wiem, masz do wyboru busa.
A w San Fierro
No co ty robisz?
No co ty robisz, człowieku?
<laughs>
Sorry.
Tak rozjechał
Bus albo Sanchez.
Obratuj
bezczelnie.
Ej, gdzie on jest?
jestem w San Fierro w Cluckin' Bellu.
Okej.
<laughs>
Jedziemy do San Fierro.
Co jesz dobrego?
Weźmiemy go i chodźmy do szpitala.
Burgera wpierdam.
Bo już prawie nic nie widzę.
Ty chcesz do szpitala, to dojedziemy tylko do tego, do SF.
Chyba że też mam box.
San Fierro jest szpital.
Ja mam ten, to poczekaj, wysiądziemy, to cię mogę leczyć.
O, byłoby miło.
A wy słyszycie tą
Sorry.
Co ty tak jeździsz?
muzę?
<laughs> Rozjeżdża
Bo każdy mi się wystawia na drogę.
Tu masz medyki, tak chcesz.
wszystkich normalnie.
No, cokolwiek, żeby mi krew dało.
No tam leży, na ziemi.
Na ziemi. Oj, Bruce, co ty robisz?
No i bawi się z autobusem.
No tak widzę.
Mogę się uleczyć w aucie?
No teraz możesz, no co za problem.
Ale co?
No mogę się chcę uleczyć. Mamy Medikita.
A dobra, już włażę.
A czemu wychodzicie? Co jest?
No bo tak wszyscy nagle wysiadli, no to ja też.
Uleczyłeś się?
Ja tak. <clears throat> Tak, już jestem.
Tak czy nie?
Tak, tak.
Dobra. No to wsiadamy.
To się chyba buguje.
Głupio wygląda. Jadymy do SF teraz. O, siemanko.
Do Cluckin' Bella.
A wy słyszycie tę muzykę?
No ja słyszę.
Nie.
Dobra, to lepiej nie puszczam.
No mi tu leci normalnie.
Prawa autorskie.
A, no ale to jest ten. To jest GTO-ska, to można.
Aha.
To co z gry, to z własność gry, to w sumie można.
I tak bezczelnie mów prawa.
Kurde.
<laughs>
Czekaj, czekaj, jakoś tu musi teraz wjechać.
Wow. Ale torami się będzie dziwnie jechać tym autobusem.
Dobra, to gdzie jedziemy?
Pan tam narzekasz.
<laughs> Możemy go rozwalić.
No co, pociąg drugi, nie?
Ale on ma dobre amory, patrz na to oponę, w ogóle nim nie buja.
<laughs>
Oj, uspokoiły się.
Nadal.
Panie Sanchez, coś wolny pan jest.
<laughs>
No, teraz przygazował i pojechał do przodu.
Specjalnie.
Paszczek.
Przypomniała mi się jedna z pierwszych misji, co tam się jechało z Big Smoke'iem i się ten jakiś tam gang zestrzeliwało. Było takie głupie.
No, było.
No nie lubiłem też misji, chociaż w GTA jako tako nie grałem.
Ja w sumie tylko parę misji przeszedłem, a tak to <laughs> save 100% i jedziemy.
<laughs>
Dobra, siemanko, gdzie jesteś?
Do Cluckin' Bellu, no mówiłem ci już.
A jedźcie za mną, bo ja mam go na GPS-ie.
Dobra, a tylko kto mi powie, jak tam dojechać?
Tu jest od razu na górze nad tym tunelem.
Ta?
Tam była ta dziura, co kiedyś mieliśmy pchać autobus.
Tak, wiem gdzie to jest dokładnie. Przy tej takiej dziurze, co się tam na niektórych serwerach skacze, tak jakby Monster Truckiem. Czy coś takiego. Tam gdzie są te krzaczki w tej dziurze.
Nie wiem, pamiętacie tam was, ja tam między innymi zginąłem chyba.
Dobra, kieruję cię, jedź prosto, w prawo teraz i prosto.
Jak zginąłeś? Kto zginął? Co? Kto zginął?
Nie, mówię, że tam była taka dziura, z kiedyś tam skoczyliśmy, pamiętasz? To było tak dużo zrobić do zginąłem.
Ej, to nie ze mną chyba.
Musimy wypchać autobus, bo się zaklinował.
I teraz w prawo.
Tutaj? Dobra.
I tu jest ten Cluckin' Bell.
To.
Tu będzie po lewej ten Cluckin' Bell. O, widzisz, tam jest, o. Tam był.
Gdzie?
No tam był taki, widziałeś to? To żółty.
Nie, gdzie? Co ty gadasz?
O, ja...
No.
A tutaj. Tu?
No.
No jesteśmy, a ty gdzie?
No.
Tam siedzi.
To jestem w... O wy, ty Sanchezem...
Nie. No dalej, no wsiadaj, bo to zombie tak trochę gonią.
No.
No gdzie ty jesteś?
Co to było?
Do Sancheza, do Multiego wsiadłem.
Jak was ta...
Ale ktoś słyszał wybuch?
No to... Nie.
Nie.
No ja słyszałem wybuchy takie.
No to zombie rąbię w tym.
Wy nie do tego.
Ale to na serio, bo wybuch nie zombie.
Najemnik, ty jesteś?
Może chora jesteś, zażyj sobie painkillera.
Ktoś chyba granata rzucił albo wybuchł jakiś samochód.
Scheiße. Słychać mnie?
Najemnik, ty chcesz hitpaka?
No.
To podjedziemy pod szpital.
To pod szpital jedziemy?
Temperatura 35.
A to jeszcze pociągniesz. Ty, a tutaj jakiś ziomuś biegnie.
Gdzie?
No tu bieg poza tym. Patrz, teraz wybiegnie tutaj.
To może jemu auto wybuchło?
Nie wiem, to teraz wybiegnie.
Ja Multi, gdzie jedziemy?
Gdzieś, czekaj.
Do szpitala.
Jestem geniusem.
On gdzieś tutaj pobiegł. Wjeżdżamy?
Lampa.
Ja chcę go zabić.
O, jest tam.
O matko.
Widzisz?
<laughs>
Dobra, do szpitala idziemy, bo tu ludzie chcą szpital.
Ale obraca ten autobus.
A to nie jest szpital? Nie, Boże, czekaj. Weź mnie kieruj do szpitala.
Wiem, co zrobiłem do siebie.
Prosto.
Patrz, będzie wyskocznia.
Jest już 25 minut odcinek gra, dojedziemy do szpitala, trzeba będzie kończyć.
Gdzie?
Teraz gdzieś w lewo, jak będziesz tu o, tu w lewo, jak masz skręt.
Multi, ty jedziesz na Sanchezie, tak?
I teraz jedź prosto.
Mhm.
O ty, co tu się działo?
Bo to co ten gość chyba tu był.
No nie wiem.
<laughs> Multi, coś nie...
A z kim jedziesz? Z Siemanko, tak?
Dobra, Multi jedź, bo już dymi się ten.
No.
Okej, to gdzie jesteście?
I tu jest, w prawo. O. I tu masz.
Jesteście może przy szpitalu?
No to patrzcie na prawo. Tam jest taka droga. Na prawo. No od was na prawo, od szpitala.
No wiesz, to jest dużo dróg. Ja cały czas patrzę w prawo, was nie ma. My jesteśmy na parkingu.
No bo Multi jedź, bo ci coś nie wyszło.
O, tu jesteście, dobra.
Okej.
Ile ich tu jest?
Nie wiem, ale no musicie chyba wysiadać teraz pojedynczo.
Kabalanga. Ja nie wychodzę, ja nie potrzebuję, ja się boję.
Ja jestem samurajem.
Co to?
Ja też nie.
O, to ten ziomuś nawala z tego. To nowe dźwięki na serwerze. Nikt nic więcej nie potrzebuje? To naroimy zombie i skończymy odcinek, bo...
Nie, ty mi dałeś medikita, jestem szczęśliwy.
Ale takie głośniejsze można usłyszeć, czy ktoś tu jest, czy coś.
No. Dobra, ktoś wziął, może wsiadać.
Jak mu się uda.
Uwaga na busa, nie zniszczyć mi karoserii.
<laughs>
Bo jest znów kacewka.
Podkupuję się.
No i fajnie.
O, a mówiłem uważać.
Jaki debil przebił opony. <laughs>
Kto strzelał teraz SMG?
Najemnik pewnie.
Albo specjalnie.
No bo ja wbijam szybko, no poczekaj.
Ja mogę naprawić.
No bo jedź, jedź, już jedź, już jedź.
No to tak teraz nie za bardzo, wiesz.
<laughs> Lol.
Co tu się dzieje?
Lewitujemy nad zombie.
Ja.
Boże święty.
Ja.
To on lata.
Trzymały nas.
Ej, błagam, nie strzelajcie w kierunku autobusu, no.
A kto ma toolboxa?
Ja już chyba dwie... Nie, no już dwa koła puścił.
Kto jeszcze wsiada?
Czekajcie na mnie, bo ja naprawiam motor.
No to zbuguj animkę.
<laughs> Masz, zombie ci przyprowadziłem.
Cały czas się wam troszkę dymi.
Może ktoś otworzy?
Kto tam biegnie w civilian skinie?
What the fuck?
Kto to jest?
Chciałem tylko, wiesz, z pięści.
Nie walnąłeś mnie.
Jak to?
Ej, wiecie, że już mamy dwa flaki, nie?
No walnij mnie.
Ale ja z pięści walnąłem.
To jeszcze raz.
Co?
Ej, mamy dwa flaki. Przód i tył.
Gdzie?
No tutaj. Nie mogę w ogóle na ręcznym jeździć.
Zombie dużo jest.
Dobra, ludziska, żegnamy się w tym momencie, bo teraz będziemy jeździć i umiecie z beki. O Jezu, uważaj. To możecie teraz każdy pożegnać. Jest z nami najemnik. Był. Halo.
Dobra, cześć.
Ibrox.
Cześć.
Multirockstar.
Żegnajcie.
Cześć.
Siemanko. Siemanko nie ogarnia.
Siemanko myślał, że się żegnasz.
<laughs> Dobra, kogoś jeszcze, kogoś ominąłem?
Ale trole.
Mieszka ominąłem.
Ja mówiłem.
Aha, no dobra, dobra, także trzymajcie się, ludzie, cześć.